Już jutro startuje ostatnia kolejka Ligi Mistrzów. Omówmy sobie, kogo warto wystawić. Zanim zaczniemy, klasycznie przypominam, jeśli chcesz zagrać w Sorare, a nie masz jeszcze konta, to z moim linkiem możesz dostać 50% zniżki do 50 euro. Znajdziesz go w opisie. W tym samym miejscu link do grupy na Discordzie i przypominam o komentowaniu i lajkowaniu filmu. Jeszcze tylko przypomnę, że w tej kolejce mamy wybór, gdzie chcemy wystawić swój skład in season. Jeśli wystawicie swój skład w Champions Night, to nagroda główna, jaką możecie dostać, to podpisana koszulka i box, który wygląda w taki sposób. I te nagrody jakieś specjalnie ciekawe nie są, ale jeśli wasz skład przekroczy 400 punktów, co jest jak najbardziej do zrobienia, zwłaszcza jeśli macie stack, to bierzecie udział w podziale 20 tysięcy dolarów. Wydaje mi się, że mniej więcej to się będzie przekładało na 15-20 dolców na łebka. Czyli okej, fajny zwrot. Dziś wymienimy sobie tych zawodników, więc w sumie oni będą mniej więcej w takiej cenie, czyli tak jakbyście mieli jednego typa za free. W drugiej opcji mamy więcej kasy rozłożona po prostu na miejsca, nie musicie nic przekraczać, musicie być po prostu najlepsi. Z tym, że tutaj specialist, już to znacie, nie omawiamy tego. W klasiku mamy All-Stara, mamy klasyczne rozgrywki, tak jak zawsze. I mamy Champions Night, gdzie znowu do podziału 20 tysięcy dolarów, ale tutaj nie mamy już żadnych innych nagród. I w sumie mega fajna sprawa dla tych, którzy są z nami dłużej, takich jest prawdopodobnie niewielu, albo po prostu dla tych, którzy grają klasikami. Ja na pewno w tym swój skład wystawię, niestety da się tylko jeden. Choć chwila, chwila, w sumie, jeśli da się wystawić tylko jeden skład, a ja ostatnio na odcinku sprawdzałem, że nie wiem, tam załóżmy 1000 osób przekroczyło dany pułap. Okej, tu są dwa składy. Znaczy to tyle, że jeszcze mniej osób powinno go przekroczyć. Czyli nagroda może być w sumie nawet troszkę większa niż te 15-20 dolców. Okej, ale do rzeczy, nie będziemy omawiać wszystkich składów. Pokażę kilka tych ciekawszych, bo mogą Wam się przydać, a sam będę szukał zawodników po prostu troszkę tańszych, takich do właśnie 20-15 euro, których warto wziąć do składu. Aston z Celticiem to mecz, którego raczej nie powinniśmy skipować, z tego względu, że jedni i drudzy mają szansę jeszcze na granie dalej w Lidze Mistrzów. Także wiem, że Watkins nie jest najdroższy, moim zdaniem warto z nim spróbować. Wydaje mi się, że on zagra, a nie Duran. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio to on grywa w pierwszym składzie, więc moim zdaniem warto. Aston Villa ma szansę na top 8, Celtic zresztą też, no ale umówmy się, nie ma co porównywać jakości zespołów. A co ja pierdolę, przecież mocne kadry też Wam będę podawał, bo wiadomo, że nie wiem, z takiem kolejki jest na przykład Bayern, ale no można wystawić coś fajnego, więc będę podawał i tych tanich, i skład jak najlepszy. W każdym razie, właśnie tak jak mówię, jeśli chodzi o Aston, wydaje mi się, że Watkins, można wziąć Morgana Rogersa i może Ramseya. Więcej bym tutaj niczego nie szukał. To są zawodnicy dosyć tani, wydaje mi się, że każdy zamyka się w 20. Na pewno jeśli chodzi o kartę Classic, to tam 100%, a może tam nawet będą poniżej dychy. Więc warto uzupełnić swój skład którymś z nich, bo któryś na 100% 70 punktów przebije. Celtic skipujemy, Atalanta, Barca. Barcelona ma pewne top 8, więc dziwi mnie, że mieliby wejść takim składem zupełnie pierwszym. Ja bym się spodziewał rotacji, nie ryzykowałbym z wystawianiem Barcelony, poza tym mecz z Atalantą będzie trudny, oni jeszcze o coś grają. Nie wiem, dlaczego nie widzimy tutaj Lookmana, ok.
Jest jakaś kontuzja kolana. Skład pokażę, choć nikogo bym nie brał nawet do tych tańszych składów. Tak wygląda skład. Leverkusen, raczej bym go skipował. Może Wirtz do tego mocnego składu, ale i tak uważam, że są przynajmniej dwaj, trzej lepsi pomocnicy na tę kolejkę w podobnej cenie. I tu mamy fajny mecz, bo Slovan ma 0 punktów, nie gra o nic, może o honor, wątpię. Tak wygląda ich skład. Jeśli chodzi o Bayern, tutaj chłopaki grają o to, żeby być w top 8. Szanse małe, ale są, więc moim zdaniem jest to stack kolejki ze Slovanem. Każdy strzela gole i każdy strzela dużo. Tym bardziej Bayern powinien. Najmocniejsza paka z tego meczu: Neuer, Upamecano, Kimmich, Musiala lub Olise i Kane. Czyli Kane na pewno i z trzech pomocników, czyli Olise, Musiala, Kimmich, wybieramy dwóch. Moim zdaniem najmocniejszy skład. W obronie nie ma za bardzo z czego kombinować. Kim punktuje nieźle, ale raczej na średniej 65. Guerreiro swoją drogą jest dosyć tani, on może być fajną opcją do składu takiego mega taniego. BVB Szachtar, jest to mecz o jakąś tam stawkę, choć moim zdaniem niezbyt atrakcyjny i myślałem tylko o tym, gdybym nagrywał film na TikToka z mega tanimi zawodnikami, żeby polecić Wam Juliana Brandta. I to jest jedyna opcja moim zdaniem z tego meczu. Gittens już jest troszkę droższy, ale zbyt słaby, żeby go wybierać do lepszego składu. Czyli po prostu tylko Brandt moim zdaniem. No może Schlotterbeck jeszcze, z tym, że słabo ostatnio Borussia broni. Wiem, zmienili trenera, ale trzeba poczekać. Niepewny skład. Brest Real. Ostatnio Real czyste konto, wtedy kiedy spodziewałem się straconego gola. Wcześniej, kiedy spodziewałem się czystych kont, to gole tracili. Moim zdaniem tym razem znowu Real może stracić gola, bo wcale w Lidze Mistrzów nie wygląda tak dobrze. Z Salzburgiem mimo wysokiego wyniku gra mi się nie podobała, Real się męczył. Bardziej to wynikało z jakiegoś tam geniuszu indywidualnego zawodników. Tym razem znowu nie ma Viniego, więc moim zdaniem warto wziąć Ajorque'a do takiego mega, mega, mega taniego składu. I to jest jedyny zawodnik z tej drużyny. Z ofensywy klasycznie Bellingham, Mbappe, Rodrygo. Jeśli chcecie topowy skład, to Rodrygo albo Mbappe muszą być zamiast Kane'a, bo Kane nie punktuje zazwyczaj jakoś super. Wiem, to jest Slovan i tam można nawet hat-tricka władować, ale moim zdaniem mimo wszystko Mbappe czy Rodrygo są lepszą opcją. Bellinghama zamiast Musiali i Wirtza też bym zdecydowanie brał. Moim zdaniem on rywalizuje z Olise na ten moment o miano najmocniejszego zawodnika. A do składu tańszego zdecydowanie Ceballos. Moim zdaniem zacznie w pierwszym składzie, bo to jest mecz, który nie będzie wcale taki łatwy. Nie spodziewam się w nim Alaby. W sumie to nie ma szans na to, żeby on zaczął ten mecz jako starter. Czyli Ceballos będzie grał, bo Tchouaméni będzie z tyłu i spokojnie 65 punktów u niego bym się spodziewał. Courtois bym pominął. Dynamo podejmie u siebie Milan. Dynamo ma szansę na utrzymanie się w Lidze Mistrzów, ale musiałoby wygrać. I te szanse i tak są bardzo małe, poza tym jest chujowe. Do tego mamy Milan, który jeśli chce się utrzymać w top 8, to dobrze by było, gdyby przynajmniej zremisował. I tutaj moim zdaniem jest paru zawodników, których warto wziąć. Na pewno jest to Maignan. Moim zdaniem spore szanse na czyste konto. Jak to oceniają? 36%. No moim zdaniem trochę większe. Choć Milan nie broni jakoś rewelacyjnie. Pomyślałbym jeszcze o Pulisicu i może o Reijndersie, ale to już do tańszego składu. Girona z Ligi Mistrzów już odpadła. Jak widzimy, Gazzaniga nie zagra, będę musiał go zmienić. I nie skupiamy się na tej drużynie ani trochę, przechodzimy do Arsenalu, który top 8 chyba też ma już zagwarantowane. Także Nie szarżowałbym. Girona nieźle broniła do tej pory w Lidze Mistrzów. Poza tym to jest Arsenal, prawdopodobnie znowu jakieś 1-0 się skończy. Pomijamy zupełnie te składy. Juve, Benfica i Lille Feyenoord skipujemy, przechodzimy od razu do składu Manchesteru City, bo Bryż tam jest niepotrzebny. I tak, zawodnikiem tanim, ale do składu zdecydowanie moim zdaniem Kovacic, warto spróbować. W stack City bym się raczej nie bawił. Do droższego składu można przemyśleć Fodena, jest w gazie, ale no, zawodnicy, o których mówiłem wcześniej, moim zdaniem są lepszymi opcjami. I tyle. Jeśli faktycznie Liverpool ma wyjść takim składem, to moim zdaniem warto się pokusić o Boscaliego, który ostatnio zagrał fatalnie, i może Overmana, z tym, że oni trochę kosztują, ale wiem, że paru z Was ma stack PSV, więc może ta dwójka mogłaby oddać. Tutaj mamy też mega mocny stack i nie mówimy o Salzburgu oczywiście. Salzburg jest chujowy, Atletico ostatnio forma trochę gorsza, ale Atletico chyba nie ma zaklepanego top 8. Mimo że mało do tego brakuje. To jest taki mecz, w którym spokojnie powinni ładować ze 3 gole. Nie powinni też nic stracić, więc spodziewam się, że Oblak będzie miał czyste konto, można go brać do składu. Lengleta można brać, to jest ta tańsza opcja. No z Griezmannem nie ma co, bo od Kane'a, Mbappe czy Rodrygo raczej będzie gorszy. W tańszym składzie można spróbować z De Paulem. No i tutaj będziemy mieli mocny mecz, bo PSG gra ze Stuttgartem. O to, kto w ogóle dalej będzie grał w Lidze Mistrzów. Także na pewno nie będzie oszczędzania składów. Spodziewam się wielu goli. Do najdroższego składu Hakimi moim zdaniem obok Upamecano najlepsza opcja. Ale to będzie mecz, który może pójść w obie strony, więc nic poza tym. Najmocniejsza moim zdaniem piątka prezentuje się w taki sposób, czyli po prostu bierzemy stack Bayernu, zakładając, że Upamecano zagra, nie jest to wcale jakieś pewne. W takim razie można go zastąpić Hakimim, z tym, że i tak będziemy czekali do 20:30 z rozpoczęciem kolejki, więc składy już będą znane. I moim zdaniem Kane'a można podmienić, ja stawiam na Mbappe. Oczywiście takiego składu nie wystawiam, bo takiego nie mam. Ja polecę stackiem Realu. Także na dzisiaj to tyle. Będę wdzięczny za łapy w górę i komentarze.